Jeśli już zasubskrybujesz nasz kanał, pamiętaj, aby wcisnąć dzwoneczek oraz zatwierdzić, że chcesz otrzymywać powiadomienia. Firma Microsoft to bez wątpienia jeden z największych gigantów komputerowych na świecie. Jeśli chcecie dowiedzieć się nieco więcej o tej firmie, zapraszamy na ciekawostki o Microsoftcie. Jeśli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Zaczynamy! Firma została założona czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku przez Billa Gatesa i Paula Allena. Firmę nazwano na początku Microsoft z myślnikiem w środku. Później zmieniono jej nazwę, usuwając z niej myślnik, lecz nie wiadomo dlaczego, zapewne dla lepszego zapamiętania nazwy firmy. Microsoft ciekawie świętuje swoje urodziny. Podczas imprezy do firmy każdy pracownik musi przynieść około czterdziestu pięciu gramów, czyli odpowiednik jednego funta M and M'sów za każdy przepracowany w Microsoftie rok. Pierwszym systemem operacyjnym, który stworzył Microsoft, był Xenix, który jest wersją Unixa. Pracowników firmy Microsoft nazywa się Softie. Jest ich łącznie na całym świecie osiemdziesiąt osiem tysięcy, z czego pięćdziesiąt tysięcy w Stanach. Przeciętny Softie to trzydziestoośmioletni biały mężczyzna, a jego roczne zarobki to sto sześć tysięcy dolarów. Firma posiada około dziesięć tysięcy patentów, lecz mimo to nazywa się ich często złodziejem patentów. Średnio każdego roku Microsoft składa po trzy tysiące wniosków patentowych. W pierwszym roku działania firmy jej zysk wyliczono na szesnaście tysięcy dolarów. Później przeznaczono taką kwotę na same automaty z kawą, a cztery lata później roczny dochód wyniósł milion dolarów. Dzięki temu Bill Gates został miliarderem już w wieku trzydziestu jeden lat. Pierwszy M S DOS nazywał się Q DOS, co znaczy Quick and Dirty Operating System. Na terenach Microsoftu znajduje się ogromna ilość królików. Dawno temu ktoś podrzucił parę królików na ich tereny, a dziś po szybkim rozmnażaniu królików znajdują się ich tam setki. Oprócz Apple, jednym z największych producentów Macintoshów jest firma Macintosh Business Unit należąca do Microsoftu. W dwa tysiące piątym roku Bill Gates otrzymał tytuł rycerski od brytyjskiej królowej Elżbiety drugiej. Bill Gates porzucił studia na Harvardzie na rzecz Microsoftu. Studia nie poszły jednak na marne, ponieważ to właśnie tutaj poznał swojego przyszłego dyrektora generalnego, Steve'a Ballmera. Bill w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku został aresztowany za jazdę samochodem bez prawa jazdy oraz zignorowanie czerwonego światła na skrzyżowaniu.
To już koniec ciekawostek o Microsoftcie. Jeśli film Ci się spodobał, zobacz pozostałe odcinki. Tymczasem my się z Wami żegnamy. Do usłyszenia.